Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Młodzi Pytają. Ja nazywam się Róża Wojciechowska, a moim dzisiejszym gościem jest pan Piotr Kendzierski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan dyrektorem Zespołu Szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Co to jest za szkoła?
Tak, jesteśmy szkołą, zespołem szkół o tym imieniu, który został przez Ciebie wypowiedziany, czyli imienie Marka Kotańskiego. Jest to szkoła specjalna, której celem jest kształcenie osób posiadających orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, osób z niepełnosprawnością intelektualną.
A czy pana zdaniem szkoła specjalna jest lepszą opcją kształcenia dla osób z niepełnosprawnością intelektualną?
Opcji jest, każda opcja jest dobra. Jako pedagog specjalny, już prawie z 40-letnim stażem, nie zakładam, że któraś opcja jest gorsza, a któraś opcja jest lepsza. Jeżeli wypracowano przez ten długi okres czasu, jakim jest okres kształcenia specjalnego, w ogóle kształcenia specjalnego, jakieś metody, jakieś formy tego kształcenia, to znaczy, że następuje rozwój tych metod, tych form i każda metoda, każda forma, każdy sposób kształcenia jest na pewno dobry.
Dobrze, a mógłby pan wskazać, czym różni się szkoła specjalna od integracyjnej lub masowej?
Tak, szkoły masowe są to przede wszystkim placówki, w których kształci się dzieci bez orzeczenia. Jeżeli posiadają nawet takie orzeczenie, to rodzic tego orzeczenia czy opiekun prawny nie musi tego orzeczenia ujawniać, nie musi okazywać tego orzeczenia. W szkołach integracyjnych i w szkołach specjalnych to orzeczenie jest już konieczne. W procesie, jak gdyby w całym tym procesie nauczania jest konieczne, żeby rodzic go przedstawił, dlatego że nauczyciel i grono nauczycieli musi dopasować, dobrać odpowiednią metodę czy odpowiednie metody pracy z tym dzieckiem na podstawie wystawionego wcześniej orzeczenia przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną.
Dobrze. A czy uczniowie pana szkoły uczą się innych przedmiotów niż uczniowie w pełni sprawni intelektualnie?
Jeżeli byśmy rozpatrywali poszczególne szkoły, bo w ramach zespołu są trzy szkoły. Jest szkoła podstawowa, szkoła przysposabiająca do pracy, z przydomkiem specjalna szkoła przysposabiająca do pracy. Jest to chyba jedyna jeszcze szkoła, która ma w nazwie słowo specjalna. I branżowa szkoła pierwszego stopnia. I patrząc teraz na szkołę podstawową i szkołę branżową, przedmioty, których uczą się moi uczniowie w szkole specjalnej, są dokładnie takie same jak przedmioty w szkole masowej. Natomiast szkoła specjalna przysposabiająca do pracy jest to w ogóle całkowicie innego, to też jest szkoła specjalna, tak, ale jak gdyby obejmuje ona inną grupę dzieci. Są to dzieciaki, które mają znaczny stopień niepełnosprawności, czy umiarkowany, jak ktoś szczegółowszą analizę by tutaj przeprowadził. I tam nie ma takich typowych przedmiotów, jakich sobie byśmy wyobrażali, czyli język polski, matematyka. Natomiast w pozostałych tych dwóch szkołach, czyli podstawowej i branżowej, jak najbardziej są takie same przedmioty jak w każdej innej szkole masowej czy integracyjnej.
Dobrze, a właściwie dlaczego wybrał Pan szkołę specjalną jako miejsce swojej pracy? I jak to wszystko się zaczęło?
No i historia jest tak długa, że nie wiem, jak dalekie ramy czasowe ma ten program, ale podejrzewam, żebyśmy nie ogarnęli tego w tym programie. Wspomniałem na początku, że już niedługo, praktycznie rzecz biorąc, będzie to moje 40 lat pracy w szkolnictwie specjalnym, bo rozpocząłem dokładnie w 1985 roku. Podejrzewam, że ty jeszcze w tym czasie w ogóle nie byłaś na świecie, ale w tym czasie po prostu rozpocząłem swoją przygodę, jeżeli chodzi o szkołę zawodową specjalną, bo jestem absolwentem szkół technicznych, to znaczy ukończyłem technikum tak zwanego Mechana w Inowrocławiu. To była moja pierwsza szkoła techniczna, a drugą to była szkoła WSP w Bydgoszczy, obecna Akademia na kierunku technika. Więc zawsze gdzieś tam te przedmioty techniczne mnie interesowały. I w tamtym czasie, czyli w 1985 roku, tak się złożyło, że mojego serdecznego kolegi mama, która pracowała w szkole specjalnej, Zaproponowała, że jest taka szansa, abym uczył tam przedmiotów zawodowych z racji mojego wykształcenia technicznego. Po pierwszej wizycie w tej placówce stwierdziłem, że rzeczywiście jest to szansa dla mnie jako młodego wtedy człowieka, aby móc podjąć pracę, rozwijać się, kształcić w tej dziedzinie, jaką jest pedagogika specjalna.
Czyli rozumiem, że ta praca daje Panu satysfakcję.
Tak, jak najbardziej. Jeżeli możemy codziennie rano wstać i z niedużym obciążeniem iść do pracy i w niej być i pracować i być użytecznym, to można powiedzieć, że tak, że spełnia ona moje, daje mi satysfakcję i spełniała mnie i spełnia mnie.
A czy uczniowie Kotana osiągają jakieś sukcesy, którymi mógłby się Pan pochwalić?
Oj, tak. Uczniowie w momencie, kiedy przejąłem szkołę, a było to w roku 2001, to był pierwszy rok mojej kadencji jako dyrektora szkoły, postawiliśmy na jedną taką zasadę, że nasi uczniowie nie będą się niczym różnili od pozostałych i że będą brali udział w życiu nie tylko szkoły na poziomie takim w naszym gronie, ale również będą wychodzić poza budynek, poza ramy szkolne. To, co mówiliśmy na początku o integracyjnych szkołach czy o innego typu kształceniu specjalnym. Szkoły specjalne to jest takie miejsce, które przy odpowiednim sposobie ich prowadzenia zapewniają to, co zapewniają tamte inne szkoły. Bo mówiąc o integracyjności, kiedy wchodziło takie pojęcie, nasza szkoła już była prawie że szkołą integracyjną, czyli spełniała taką rolę. Bo nasi uczniowie chodzili razem z uczniami mechana na te same warsztaty, brali udział w tych samych zajęciach, brali udział w tych samych konkursach sprawnościowych, jeżeli chodzi o najsprawniejszy w zawodzie ślusarz, stolarz i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta integracja już tu następowała. Teraz mówimy o edukacji włączającej. Ja za chwilę przejdę do sukcesów, ale chcę, żebyśmy wiedzieli, od czego to się bierze. Mówimy o tej edukacji włączającej, która Czym jest? Jest kolejną formą i metodą kształcenia specjalnego, przeznaczoną dla szerszej być może grupy. Kształcenie specjalne, typowe kształcenie specjalne, mówimy o tym, że ta dziedzina to jest oligofrenopedagogika, taka długie słowo, czyli pedagogika zajmująca się kształceniem osób niepełnosprawnych intelektualnie. Edukacja włączająca rozszerza tą dziedzinę kształcenia specjalnego. Powoduje, że obejmujemy jako pedagodzy specjalni jeszcze większą grupę. I teraz wracając do Twojego pytania. Gdzie te wszystkie sukcesy są? Biorą się na przykład z tego, że uczniowie nasi biorą co roku udział w konkursach o najsprawniejszego w zawodzie, o kucharz, w zawodzie cukiernik na przykład. Wcześniej też był w zawodzie ślusarz i w zawodzie stolarz. Takie konkursy są organizowane na terenie, czy mają rangę konkursów wojewódzkich i tam osiągają nasi uczniowie sukcesy. Sport. Sport to jest takie uniwersalne miejsce, gdzie wszyscy możemy się spotkać i ci sprawni, i ci mniej sprawni mogą rywalizować na tej samej płaszczyźnie. I nasi uczniowie zdobywają tak wysokie laury, jak na przykład tytuły mistrzów Polski w piłce halowej, futsalu, gdzie rywalizują nie tylko z rówieśnikami, ale również z innymi zawodnikami, którzy tą dyscyplinę sportu uprawiają. A więc na tym poziomie również szkoła no, wysokie, wysokie wyniki osiągnęła, no bo Mistrzostwo Polski dwukrotnie i kilkukrotnie wicemistrzostwo również Polski było osiągane. Uczniowie nasi biorą udział na każdej płaszczyźnie życia, w różnego rodzaju, umówmy się, dyscyplinach, nie tylko sportowych. To, że mogą wystąpić na przykład jako teatr uczniowski przed publicznością. Czy to jest sukces? Tak, to jest sukces. Kiedyś pamiętam, jak jeden Z lokalnych polityków, siedząc w pierwszym rzędzie na występie naszego szkolnego zespołu teatralnego, powiedział do mnie na ucho w ten sposób. Teraz to ja już wiem, dlaczego wy dostajecie dodatek za trudne warunki pracy i że wam się należy. Czyli uczniowie stali się na tyle dobrzy w jego ocenie, że była to zasługa nauczycieli, którzy ich do tego występu przygotowywali. I tak jest rzeczywiście. To nie musi być sukces na miarę, bo tak zadając to pytanie, myślimy, a pewno są mistrzami Polski. Nie, to może być sukces na miarę ich sukcesu, tak?
Mhm.
Czyli to, że się nauczą, nie wiem, czytać, pisać, że opanują tabliczkę mnożenia, gdzie mógłbym powiedzieć, że większość młodzieży ma trudności z pamięciowym opanowaniem tabliczki mnożenia, bo przecież mamy komputery, tablety i tabliczki takie pamięciowe nie są nikomu potrzebne. To jest ich sukces. Umiejętność tak samo korzystania z tego sprzętu, tak? Nie jesteśmy szkołą, która nie posiada tablic interaktywnych. Tak, mamy. A więc jeżeli uczeń odnosi sukces, bo umie, potrafi z tego sprzętu korzystać, czy to jest jego sukces? Tak, to jest jego sukces. A więc tych sukcesów na każdym poziomie, drobnym i takim spektakularnym, czyli gdzieś tam Mistrzostwa Polski, czy jakieś zawody wojewódzkie, tak, osiągamy.
Dobrze, dziękuję bardzo. A jeżeli słucha nas teraz jakiś rodzic dziecka z niepełnosprawnością, w jaki sposób może on zapisać dziecko do pańskiej szkoły i jakie dokumenty potrzebuje?
Sposób jest bardzo, bardzo prosty. Może wejść po prostu na stronę internetową szkoły, na inokotan.pl i tam zapoznać się z ofertą szkoły. Pobrać, jeżeli będzie chciał, może tam również z tej strony pobrać informacje o dokumentach, ale takim podstawowym dokumentem to jest orzeczenie poradni psychologiczno-pedagogicznej. To jest dokument, z którym rodzic, opiekun prawny musi do szkoły przyjść. Wszystkie inne sytuacje, jak ja zawsze powtarzam rodzicom, to nie jest nic pilnego albo nic trudnego. Sekretariat, w którym pracują wspaniałe dwie panie, wyjaśnią, gdzie są podania, gdzie są inne potrzebne dokumenty do złożenia. Ale ten najbardziej istotny to jest ten, o którym powiedziałem, to jest to orzeczenie. To jest dokument, który uczeń i rodzic musi posiadać, aby móc zapisać dziecko do nas, do placówki, do szkoły. Zapraszam. Jeżeli są pytania, rodzice na przykład mają pytania, jest coś takiego jak grupa wsparcia, gdzie każdy rodzic, nie tylko rodzic, już ucznia będącego w szkole może przyjść i na takiej grupie wsparcia uzyskać informacje, co szkoła oferuje, jaką właśnie dokumentację potrzeba zgromadzić, żeby móc zapisać dziecko do szkoły. Ale wystarczy jedną rzecz wykonać. Po prostu wstać z krzesła, przyjść do szkoły i zapisać dziecko.
Dobrze, dziękuję bardzo. To już były wszystkie pytania.
Proszę.
Moim i Państwa gościem był pan Piotr Kendzierski, dyrektor Zespołu Szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.